Wszystkich w moim drugim odcinku vloga. Będzie to również podsumowanie tygodnia. Tygodnia, myślę, dla mnie dobrego. Zacznijmy od początku, poniedziałek. W poniedziałek nie odbył się żaden turniej DSJ, a skakałem no, w poniedziałek na dsj24 w Kuopio. Tam w poniedziałek właśnie zdobyłem swoją najlepszą notę, którą wysłałem. Odbyły się też kwalifikacje do zawodu Pucharu Świata w skokach w Kuopio. No i wszyscy Polacy przebrnęli przez kwalifikacje. No, wtorek. We wtorek ogłoszono wyniki konkursu w Kuopio. Na dsj24 zająłem szóste miejsce. Był to dla mnie duży sukces. Również zakończył się konkurs Pucharu Świata. Kamil Stoch wygrał, co było dla mnie dużą radością. A środa. W środę skakałem na dsj3 New Tour. Nie były to skoki udane, ale myślę, że do tego jeszcze wrócę. Wróciłem pod nickiem Ossi Pekka Walta. W środę również wybrano papieża. Czwartek. Czwartek skakałem do Kuusamo. Skoczyłem tam swój rekord 150-53, który jest na moim kanale. Były się kwalifikacje w Trondheim i też wszyscy Polacy przeszli do konkursu. W piątek konkurs w Trondheim wygrany przez Kamila, konkurs w Kuusamo, w którym zająłem szóste miejsce, no i wspomniany wcześniej konkurs w Kuopie, do którego skakałem. No i zająłem tam miejsce dopiero 16. Nie było to miejsce satysfakcjonujące mnie. Sobota. Rano skakałem na dsj24, później jakoś nie mogłem znaleźć wiatru. Wieczorem beznadziejny WOT. Straciłem dużo punktów w ratingu. No i oczekiwanie na konkurs w Oslo. Niedziela. Konkurs w Oslo, zwycięzcą Piotr Karzyły. Chylę czoła, gratulacje. No i konkurs Lillehammer jeszcze nie ma wyniku. A, i w sobotę jeszcze zająłem drugie miejsce na dsj3 New Tour. Skoczyłem nowy rekord tam w Kuopio. No i to na tyle chyba. Myślę, że chociaż może jeszcze sprawdzę, czy wyniki przypadkiem się nie pojawiły. Jest, Shank wygrywa Lillehammer, a ja zajmuję miejsce na pewno odległe. Dziesiątek z gronem 797. Myślę, że nie był to zły konkurs. Nota mi za bardzo nie wyszła. Nie miałem problemu z ustawaniem skoków. Chciałem jeszcze pobić rekord, ale niestety nie wziąłem myszki do tego miejsca, w którym teraz jestem. Za tydzień Planica. Może jeszcze pokażę myszkę, na której miałbym niby grać, ale to jest, proszę Państwa, coś, czym grać do DSJ się po prostu nie da. Na tym przyszłym tygodniu Planica, dsj24, dsj3 New Tour. Myślę, że będzie dobrze. Do następnego odcinka. Żegnam, Sławko DSJ.